Jest już dużo lepiej, ale yy, pojawił się problem, którego nie było. Yy, to jest tak, to jest prototyp, tamten to jest przedprototyp. Tutaj akurat miałem problemy, można wejść na poprzedni film, akurat z wycięciem tego. Tego miałem, tutaj z tą M-ką, tutaj z tą dwunastką, co przerobiłem projekt. To przerobiłem lusterko, bo tutaj się połamało, ale tak yy, wyszło. Ale tutaj sobie dam dodatkową linię yy, wycięcia. Wszystko fajnie wyszło, tylko tutaj był problem z tym. Ale jest dużo lepiej jak poprzednio, ale jeszcze troszeczkę muszę zmodyfikować projekt. Właśnie ze względu, ze względu na tą trójkę. Tu zrobię sobie takie połączenie na dwie części. Jest różnica. Może by jeszcze tutaj przy dwieście pięćdziesiąt dać mniejszą moc. O, tutaj jeszcze poprawiłem projekt. O, no właśnie, tutaj jest poprawione. Akurat tutaj w tym przedprototypie widać, że jest zwęglone. A tutaj jest dużo lepiej w stanie. To też tutaj poprawiłem. Tylko mówię, tutaj muszę rozwiązać problem, ale już wiem, jak to zrobić. I miejmy nadzieję, że może w tygodniu albo w sobotę też spróbuję pobawić się, aby to będzie. Tutaj troszeczkę sobie dam super glue. To leciutko sobie zeszlifuję i, i też będzie jako yy, prototyp do zabawy, do testowania modułów yy, z tego, yy, z Arduino. Jest tutaj taką malutką modyfikację zrobiłem. Dobra. Na razie jest dużo lepiej. Wiem, o co w tym chodzi. Dobra.